Trzeba naprawdę dużo energii cały czas wkładać w coś takiego, żeby mi z głowy nie wypadało, że Bóg jest obecny w moim życiu. I On jest obecny we mnie, bo my mamy taką tendencję, że szukamy Boga na zewnątrz. Tu msza z modlitwą o uzdrowienie, tu msza z modlitwą o uzdrowieniu, tam jakaś modlitwa, tam coś, tam coś. Na zewnątrz, bo w środku, no gdzie ja jakoś uznam, że Pan Bóg jest we mnie, nie? Albo że będzie we mnie, jak sobie zasłużę, jak będę dobrym, świętym człowiekiem, czy Bóg wie co. Albo że odszedł ode mnie, bo nie jestem wystarczająco dobry, nie? I ciągle nam się odrywa od głowy ta obecność Boga we mnie. Natomiast człowiek żyjący duchowością, głębią, to jest człowiek, który nie tyle dopuścił tego człowieka w sobie, bo ten Bóg jest, bardziej coś takiego zrozumiał, że tak jest, zgodził się na to, że we mnie jest Bóg i się z tym synchronizował. Ten Bóg jest we mnie, On czeka na taką synchronizację trochę, ale to jest. My jesteśmy antropologicznie po prostu, Chrystus u nas jest nie da się tego wyrwać, nie da. I chodzi teraz o to, żeby to do świadomości dopuścić, że naprawdę jestem wystarczająco dobrym człowiekiem, żeby Bóg we mnie mieszkał, bo mieszka Bóg we mnie. To jest klucz nawrócenia.